Dzień dobry Państwu, jesteśmy w Mrówce, witamy ponownie. Dzisiaj troszeczkę nietypowo, bo zaczniemy od informacji właściwie takich ogólnych. Tutaj przede wszystkim jesteśmy w kąciku inwestora, gdzie można uzyskać porady techniczno-ekonomiczne, ale także można też pozostawić dzieci, które pod opieką dorosłego mogą się bawić. Państwo mogą tutaj zobaczyć jakieś rysunki, kredki, fajne rzeczy. Natomiast chciałem zwrócić uwagę na to, co być może klient, który wchodzi do tego sklepu, ponieważ jest bardzo dużo towarów, nie widzi. Więc po kolei może. Mamy regał z różnego rodzaju materiałami, gdzie można zobaczyć ciekawe rozwiązania w budownictwie. Właściwie nawet i stare, klasyczne, współczesne i nowoczesne, bo na przykład poradnik Rozważne Budownictwo, poradnik Polskich Składów Budowlanych i Partnerów. Tylko przeczytam. Ekologicznie zrównoważone, ekonomicznie zbilansowane, energetycznie oszczędne, eksploatacyjnie komfortowe. Proszę zobaczyć, jest to poradnik, który traktuje na przykład tutaj o ogniwach fotowoltaicznych, o nowej architekturze, o tym, co na przykład ważne jest podczas budowy, o formalnościach i pracach przygotowawczych. To jest bardzo jakby taki skrótowy informator budowlany, co inwestor powinien wiedzieć, zanim rozpocznie budowę domu. Strasznie, strasznie ważne. Oczywiście takie poradniki rozdajemy za darmo. Proszę Państwa, no właściwie tutaj powinna stać piękna dziewczyna, nie brzydki facet, ale chciałem Wam pokazać, że w Mrówce to także mamy różnego rodzaju nasiona, które można kupić za naprawdę niewielkie pieniądze. Sądzę, że wiele taniej niż na rynku. Zapraszamy serdecznie. Są to nasiona wyselekcjonowane od naszych stałych dostawców. I no proszę zwrócić uwagę, że mamy je także tutaj. Moi koledzy, koleżanki czasem kupują w innych sklepach. Ja mówię, przecież u nas są nasiona, zapraszamy. No nie wiedzieliśmy, a teraz już Państwo wiedzą. Tutaj po drugiej stronie akurat mamy trawę pod mieszankę traw gazonowych, akurat produkowaną pod własną marką. Właściwie no wiosna, węgiel drzewny, jakieś grille, nie grille, no środki ochrony, prawda? Środki, które wspomagają akurat wzrost roślin. Donice, konewki, bardzo dużo materiałów ogrodowych. Myślę, że w bardzo przyjaznych cenach. No nie myślę, tylko jestem przekonany, ponieważ naczelną zasadą jest, żeby te ceny były przyjazne u nas na Mrówce. Zapraszamy Was serdecznie. Jesteśmy na stanowisku narzędzi. W takim małym dziale narzędzi, czy właściwie sprzętu ogrodowego. Teraz jest sezon na trawy, na koszenie traw. Chciałem Państwu zwrócić uwagę na dużą ofertę i duży wybór kosiarek elektrycznych, spalinowych, z napędem, bez napędu. Każdy znajdzie coś tutaj dla siebie.
Oczywiście proszę pytać pracowników na dziale, powiedzą, które kosiarki najbardziej chętnie klienci wybierają, które są niezawodne, a możemy to wiedzieć, ponieważ no, na niektórych mamy więcej, na niektórych mniej reklamacji. Na pewno dopowiedzą Państwu, doradzą i powiedzą, które z tego sprzętu warto kupić, w zależności od zapotrzebowania, które Państwo mają. Oczywiście oprócz kosiarek to mamy i podkaszarki, mamy różnego rodzaju zbiorniki. Tego jest naprawdę bardzo dużo. Chciałem powiedzieć też, że dział narzędzi jest największym działem w Mrówce i jego obroty to około 20% wszystkich obrotów w Mrówce. Także bardzo duży dział, ogromna ilość narzędzi. Cieszę się bardzo, że ludzie przyjeżdżają teraz z Bukowska, z Dynowa, z Krosna, z Korczyny, z Niebylca i polubili nasz sklep, bo pojawiają się po raz wtóry. Więc zapraszamy choćby raz. Być może Państwo będą naszymi klientami, a później naszymi przyjaciółmi. A tutaj na koniec dzisiejszej prezentacji chcielibyśmy Państwu jeszcze pokazać, że nie tylko ten sprzęt ogrodowy, ale także na przykład ziemię mamy ogrodową, korę, właściwie wszystko to, co jest potrzebne do lepszego wzrostu roślin, ale także do dekoracji, bo akurat grysy, które można akurat sypać do ogródków i te ścieżynki ładniejsze nieco robić, huśtawki, krzesełka, stoły. To wszystko tu jest chaotyczne, dlatego że klienci bez przerwy to przestawiają, ale no bardzo dużo różnego rodzaju sprzętu. Tam dalej w głębi to mamy też i trampolinę, która, no trampoliny więcej jest ich, bo na składzie jedna jest rozłożona. I chciałem Państwu powiedzieć, że kiedyś porównałem cenę trampolin w dużych hipermarketach rzeszowskich. Okazało się, że my mamy średnio 100 zł tańsze trampoliny niż w dużych hipermarketach. Dokładnie za te same produkty mamy troszeczkę taniej. Także zapraszamy. Zapraszamy do przyjaznego sklepu Mrówka. Właściwie to jest wasz sklep. Trochę mój, a przede wszystkim społeczeństwa sklep. Zapraszamy, pozdrawiam serdecznie.